Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem nine aaron kropka p l, a to jest reboot serii, reboot drugiego sezonu Survivalu. Tak o, z buta wjeżdżam, nawet się nie tłumaczę, dlaczego mnie nie było, bo każdy doskonale wie, że mi się nie chciało nagrywać. I co? Świat nazywamy R E E B O T. Nowa klawiatura, trochę głośna może być, ale przecierpicie to ze mną, co? Yy, yy, dwa. No bo testowałem sobie jak coś, dlatego była nazwa reboot serii. No i tak trochę mi nie wyszło, no i teraz już powinno być. Yy, będzie świat na datapakach. Wy teraz nie widzicie tego, co ja robię, ale ja wrzucę dwa datapaki tutaj. Yy, tablica statystyk, to będzie fajne, to co Madzia ma w sumie w swoim survivalu. No i Caves and Cliffs Preview, czyli nowe jaskinie oczywiście, jeden siedemnaście, polecam. Powinno się pokazywać. Jest, jest, no i dobra. Done. No i nic nie zmieniamy chyba oprócz tego. Tylko create new world po prostu. Dobra, lecimy z tym. Proceed. Ja nic nie będę zmieniał, nawet nie wiem, intra żadnego nie dam, bo nie chce mi się, po prostu lecimy, bo zawsze za długie wstępy robię. Także no, dobra. Zrespiło nas na bezludnej wyspie. Yy, jakbyście mogli poczekać chwilę, ja po prostu się uciszę na chwilę. Yy, zrobię statystyki i do was wrócę. Ogarnę to. Dobra. Jestem już po krótkiej przerwie. Zreloadowałem sobie chunki i już widzę, że mamy całkiem ciekawy teren. Jestem na Optifine do Minecrafta jeden siedemnaście. W sensie wy nie powinniście mieć żadnych lagów w sumie na nagrywce. Ja myślę, że nie będzie. Nie będzie żadnych przycinek. Jak będą, to po prostu następny odcinek zrobię trochę lepiej. No także idziemy dalej. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Góry są, fajnie, fajnie, że są góry na sam początek. Mm. W sumie w tych górach będzie można sobie zrobić bazę tymczasową, blisko spawna i tak dalej. Tylko wioska by się jakaś przydała. Jest las świerkowy też. Jak macie jakieś pomysły na datapaki w ogóle do tego, do świata, to weźcie mi powiedzcie. Bo chciałbym, żeby to było na datapakach, ale żeby te datapaki nie zmieniały jakby genera- generowania się terenu, ani żadnych struktur nie wprowadzały.
Ale po prostu, żeby... Co tam jest? A to jest taki kwiatek. Dobra. Żeby po prostu, nie wiem, może ułatwiały rozgrywkę, może coś fajnego wprowadzały do rozgrywki, na przykład jakiś... O, może być poziom durability na przykład nad paskiem, tam jak płyty się pokazują, jak gra płyta, to tam może być mm, poziom durability narzędzia pokazany, żeby się nie niszczył. To fajne będzie, na przykład coś w tym rodzaju, żeby to nie było jakiś taki mocny modifier gry, ale żeby po prostu coś wprowadzało, coś ciekawego, jakieś urozmaicenie do H U D albo po prostu. Dobra. Jak każdy Minecraftowiec, trzeba drzewo ściąć, bo biegam, biegam, gadam, a nic nie robię. Także lecimy. Yy, ścinam drzewo. W ogóle nagram teraz chyba sobie, nie wiem, z pięć odcinków na zapas, żeby... O. Nie no, ale taki fail od razu na początek, naprawdę? No dobra. To się fajnie zapowiada ogólnie gra na świecie, będzie pechowa. Strasznie. Dobra, przynajmniej mogę stone'a nakopać. Węgiel. No są jeszcze pozytywy tego. Chociaż nie sądzę, żeby to było dobrze. Yy, drewniany kilof. Od razu mogę sobie więcej patyków zrobić. No i kopiemy <laughs> tego stone'a. Nie no, że tak spadłem od razu. Mm, myślę, że jak będą się pokazywały nowe wersje Optifine'a do Minecrafta jeden siedemnaście, już takie nie pre-release, a takie wiecie, solidne wersje, to myślę, że nawet będą się pojaw- pojawiały shadery na odcinkach. Chociaż na eksplorowanie tych nowych kopalń to nie chciałbym. Na trójeczkę sobie wrzucę. No i szukamy jedzonka. Dobra. Teraz jest pre-release do Optifine'a, także F P S-ów może być mniej trochę w Minecrafcie, no i shadery są wyłączone, jak sami teraz zresztą widzicie, że nie można, nie? Dynamic Lightsów nie włączam, bo to jest game changer duży. To pomaga mm, bardzo mocno, ułatwia rozgrywkę, chociaż ej, na te nowe cave'y to nawet nie, nie jest głupie, żeby sobie włączyć Dynamic Lightsy. Tam jest krówka, dobra, popłynę po tą krówkę najpierw. Chodź tu, krówko. Daj no dirta. Dobra, nakopię sobie trochę kobla. Żeby się wydostać. O, krówka jest na górze, słychać już ją. Fajnie, fajnie. Żeby się dostać na górę, nakopię i na piecyk też. E, jak nie grałem w Minecrafta, tak parkour dalej mi idzie. E, jest dobrze.
Halo, świnka? Gdzieś ty polazła? Jak spadnę, to zginę. Nie każ mi latać ze sobą. Gdzie ta krówka była w ogóle? O, jesteś. Nie uciekaj mi, proszę. No, dobrze. Aj, tam był węgiel na dole. Tam też jest węgiel. A wiecie co? Ja bym po ten węgiel poszedł w sumie sobie. Doskoczę? Doskoczę na luzie. Gdzie to było? Tam było. Ja po ten węgiel pójdę. Jak jest dobry węgiel, to się zmarnować nie może. Tu jest taki bardziej niebezpieczny węgiel, ale mogę go w sumie sobie zebrać. To nie problem. Dobra, i ogólnie ludzie weźcie, napiszcie może w komentarzach, jak ktoś do tego momentu dotrwa, to co u was jest, bo siódma minuta nagrywki u was to będzie pewnie jakaś szósta, piąta, coś takiego. Bo wam trochę przyspieszę ustawienia tych statystyk. Pewnie nikt i tak tego nie będzie oglądał, ale ja zrobię kilka odcinków na zapas, żeby to już od razu mieć za sobą, nie? W sensie nie, ja mam totalnie w nosie, czy seria się przyjmie, czy nie przyjmie, ja po prostu lubię survival i będę to nagrywał, tak? Bo nie oszukujmy się, popularny to ja nigdy nie będę. Chociaż może kiedyś. Nie, no żartuję. W sensie im mniej człowiek liczy na popularność, tym bardziej popularniejszy się staje. Taka jest moja teoria. Teraz spaść nie mogę. Yy, dobra. Yy, piecyk gdzieś postawiłem? Piecyk? Postawiłem piecyk, dobra. To sobie upieczemy. Od razu po tą krówkę zejdę. Nie! Zaraz zginę. Proszę. Nie chcę ginąć jeszcze tak wcześnie. Tak nie można. Się trochę mi głos zmienił od poprzednich odcinków, ale to no wiadomo. Każdy człowiek w moim wieku tak ma. Dobra, więcej nasycenia zjem. Zjem teraz dwa stejki, ale będzie więcej nasycenia i będzie dobrze. Yy, teraz to się upiecze jeszcze, później świnkę. Wezmę upiokę i chyba popłynę. W tamtą stronę jest Dark Oak. Mogę sobie ten kordy zapisać screena.
Jeszcze sobie zapiszę... Oj, nie komenda. Dark Oak sobie zapiszę na czacie. Jeszcze seed wam podam. Jak chcecie zagrać na świecie, to wpiszcie sobie seeda, nie? Bo fajny spawn naprawdę. No takie wysepce, ale... Ale nie wysepce. Dobra, weto jeszcze. Ogarnij mi. No i płyniemy dalej. Mogę mieć, mogę trochę mówić też przez nos, bo katar, wiadomo, trochę alergia dopadła człowieka. No bywa. No ale wiadomo. Da się przeżyć. Jak wam to mocno przeszkadza, to i tak już dawno wyłączyliście film. Ale może jak ktoś chce obejrzeć do końca, to fajnie będzie. W ogóle ten film oglądam w... Znaczy nie oglądam, Boże, co ja, co ja mówię, oglądam. Ten film nagrywam w, nie... w piątek, a wy będziecie to widzieć w sobotę o dziewiątej. W sobotę o dziewiątej nigdy jeszcze rano filmów nie było. Następny film będzie w niedzielę o dziewiątej, a jeszcze następny będzie w poniedziałek o dziewiątej. Myślę, że to będzie fajnie tak zrobić. Bo teraz chcę trzy filmy nagrać, nie? Takie dwudziestominutówki. Dobra, płynę w stronę tych gór, jak chciałem na początku. Nie wiem, czy już to mówiłem, czy nie. Może jakieś coś będzie pod ziemią, pod, znaczy pod ziemią, pod wodą. Tam coś jest. W ogóle nie wiem, czy wam to przeszkadza, że będę używał tego zooma właśnie Optifine'owego? Czy chcecie, żebym lunety bardziej używał? Dla mnie to jest obojętne. O, jaskinie są, fajnie. Może jakieś przejście do nowych jaskiń? Kto wie, kto wie. Mm, dobra. Czemu ja w ogóle mówię dobra cały czas? Nie wiem. Może ja mam takie jakieś wrażenie, że ja tak mówię cały czas, ale dosłownie się łapię na tym co jakiś czas, że mówię dobra, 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 dobra do wszystkiego. Ale to tylko jak nagrywam, bo jak normalnie z innymi ludźmi gadam, to tak jest okej, nie? Nie mówię tego dobra cały czas. A was to słowo już wkurza, bo powtórzyłem je trylion razy. Zaraz będą moby. Zaraz, oj, zaraz będzie się działo. Dobra, mam screeny też spawn, mam screena akordów na spawnie. To jest dobrze. Wiecie co? Chyba, chyba wam zrobię timelapsa z tego, jak będę pływał po prostu przez tą całą noc, coś fajnego znajdę. No, zrobię tak, bo trzeba.
W sensie timelapsa w sumie? Albo... O kurcze! Trójzębnik! Nie. To y, wiecie co? Ja może... Nie pijany jakiś? Jeszcze z tą muszlą idzie. Zrobię trochę pochodni. Wiecie co? Włączę te Dynamic Lights, co mi i tak szkodzi w sumie. W sensie... Dynamic Lights fancy, bo i tak to nic nie szkodzi w grze. F P S-ów to jakoś tak mocno nie zmniejsza, bo i tak przez nagrywanie nie jest ich najwięcej. O kurczę, ile tam mobów jest. Tutaj ten trójzębnik jest, może ja go jakoś... Nie! Proszę! Ja tylko biegam. Czy aż tak mu to przeszkadza? Dobra. Aż się normalnie odechciewa od takiego snajpera grać. No nie wiem, będzie walił tym trójzębem teraz do mnie pół, pół roku, tak? Ja może wypłynę faktycznie i wam zrobię timelapsa spływania. Glow squid. Fajnie. Dobra! Nara! Lecę stąd. Fajne góry, ale jakieś małe. Tam jest brzozowy lasek tylko i nic więcej. Kamienia dwadzieścia wykopałem już. Dystans kilometr. Bardzo proszę, kilometr przebyty. Proszę państwa. A teraz noc jest, a tu dzień był. O, dwa kilometry. Fajnie. O, bagna, bagna, bagna. Jest zaćmienie? Nie jest zaćmienie. Slajmy są. No, slajmy mogą być. Jest jakiś piasek. Też sobie kordy bagien zapiszę, ale nie będę na razie szedł. O nie, bo tam jakieś góry są. O! O! A to jest już całkiem fajne, bym powiedział, bo lubię góry. Ba Trzcina. Enderman. Tak delikatnie podpłynę do tej trzciny. Dobra, zwika! Zwika stąd! Za dużo ich tam. W sensie ja nie mam jeszcze armora, żeby walczyć. Ja mam jakąś wioskę. Fajne, fajnie delfinki skaczą sobie.
Yy, hmm. Tam jest jakiś w ogóle zwykły las. Lawa spływa, dobra. Ej, te góry są mocarne, naprawdę. Potężne są te góry. No. Aż się prosi, żeby się tam, żeby tam coś zbudować w tych górach. Hmm. Dobra, jednak bez timelapse. Dobra, dobra, dobra. Jednak bez timelapsa się było. Odcinek ma szesnaście minut. Tak do dwudziestki dociągnijmy. Przerwiemy. Tam jest trzcina, tam pełno mobów jest. Kurczę. Dopiero północ, nie? No to mamy lipę. W sensie... Nie, żebym ja się cykał, nie? Ale to po prostu jakoś tak. W sensie nie chcę zginąć, bo w sumie całkiem kordy dobre mam, bo już się na dosyć dużo kratek od spawna się odsunąłem. Hmm. No nic. Tam jest w ogóle... Tam szkielet stoi. Ale fajny przesmyk, no. Chyba tu gdzieś przystanę. O! Polana. Wioska? Może? Maybe? Somebody? Jest! Wioska! Dobrze! No patrzcie. Ja tak jeszcze wcześniej kordy pokazywałem, zaraz się okaże, że ten. Że specjalnie jeszcze mnie osądzicie, że tu wioski dotarłem. Nie no, jest wioska. Dobra, jest pogers, widzowie. Lecimy. Nie no, Cripson. Pro, proszę cię, nie go nie, nie, no nie. Jest jedzonko, to, to jest najważniejsze. No, dostałem hita, no dobra. Monster Hunter First Achievement Get. Achievement, Advancement. W sumie. Iron Golem. Tu da się slipknąć. Dobra, nara. Idźcie mnie stąd. Siema golem, nie musisz. Dobra, dzięki, dzięki golem, pomogłeś mi bardzo, naprawdę. Doceniam twoje starania. Trzy kile zombiów już. Nie no, fajnie. Ile pszenicy, co? Tak się da w wiosce? Takiej małej wiosce? Nie. Ten seed jest naprawdę. Seed Meyer góry.
Nie, już myślałem, że biom grzybowy. Już mnie tak zatknęło. O, dobra, jest Dark Oak. Jest Dark Oak, jest świerk, jest zwykła polana dookoła. Wszystko jest dookoła, naprawdę. To jest niesamowite, co tu się dzieje. Łowiecki. W sumie, dobra, zostawię je. Może farmę zrobię. Ja i farma, tak. Sorry, muszę pogrifować trochę. Mm, dobra, motyka, motyka, motyka teraz. Która minuta dziewiętnasta, no to zaraz kończymy ten odcinek. Zbieramy pszenicę i będziemy kończyć. Także leci pszeniczka. Chyba nie będę musiał nawet montować tego odcinka. W sensie mogę w surowinę dać na YouTube'a po prostu. Czy komuś to będzie przeszkadzało? Absolutnie, bo jestem tak małym YouTuberem, że raczej nikt nie powinien mnie krytykować za to. Czy mi to będzie przeszkadzało? Absolutnie, że nie. Dla mnie to mniej roboty to lepiej, no. Halo. Przecież ja nie chciałem nagrywać z tego powodu, że po prostu za dużo roboty. Montowanie to wszystko, robienie. Ja już jeden montaż zrobiłem, który sto wyświetleń zrobił na moim kanale, mi to starczy, naprawdę mi to starczy, halo. Dobra. W sensie, o! Yy, zadam jeszcze to pytanie w przypiętym komentarzu, ale Timber Datapacka, czyli automatyczne ścinanie drzew by się przydało. Bo ja bym chciał naprawdę fajne robić domki, a będzie mi potrzebne do tego dużo drewna. Jakbym Timber Datapacka wziął, to by nie było takie głupie. Tylko to jest już taki trochę game changer. Ale w sumie fajnie by mieć takiego Timber Datapacka. No naprawdę ułatwiłoby to mi mocno rozgrywkę. W sensie to nie jest coś takiego, że automatycznie rudy znajduje X, czy coś takiego. Po prostu ścinanie drzew szybsze. No tu jest w ogóle farma ten świnków. Da się świnki pszenicą rozmnażać? Nie da się. Ło! Ile pszenicy? No całą wioskę, żem ogolił, to mam pszenicę. No przynajmniej jedzenie jest. Yy, craftable.
Trzy i pół staka chleba, nie? Dobra, ustawiony w żarełko do końca gry. Nie no, do końca gry to może nie, bo nie chcę kończyć tak szybko survivalu. Ale ustawiony w żarełko jestem. Dobrze. Tak więc ja byłem dziewięć Aaronem Pyly w pierwszym odcinku po reboocie. Ta, po reboocie, Tizimiego cosplayuje. Ta, co już robi? Tizimiego cosplayuje. No dobra. To był pierwszy odcinek po reboocie, także trzymajcie się, ziomeczki. No i cześć.